W naszej szkole wprowadzono nowy przepis. Zakaz kichania na lekcjach. Pani od chemii uznała, że kichanie to niekontrolowane wybuchy biologiczne, które zakłócają tok zajęć. Na drzwiach każdej klasy pojawiły się kartki. Kichasz, wynocha. Początkowo myśleliśmy, że to żart, ale już pierwszego dnia dwoje uczniów wylądowało na korytarzu za głośne apsik. Jeden z nich, Marek, postanowił obejść system i przyniósł na lekcję poduszkę. Kichał w nią, tłumiąc dźwięk, ale efekt był taki, że cała klasa zaczęła się dusić ze śmiechu. Pani od chemii skonfiskowała poduszkę, nazywając ją nielegalnym sprzętem dźwiękoszczelnym. Wtedy zaczęła się prawdziwa rewolucja. Ktoś wpadł na pomysł, żeby kichać po japońsku, czyli tłumić odgłos, uderzając się w nos. Efekt: kilka osób wylądowało u pielęgniarki z krwawieniem. Inni próbowali kichać w rękaw, ale brzmiało to jak stłumiony wybuch granatu. Najlepsze było to, że nauczyciele też nie wytrzymywali. Pani od polskiego kichnęła podczas dyktanda, a potem natychmiast sama siebie wyrzuciła z klasy. Dyrekcja w końcu zwołała nadzwyczajne zebranie, bo połowa szkoły stała na korytarzach, a druga połowa miała zatkane nosy. Okazało się, że pani od chemii przeczytała gdzieś, że kichanie rozprasza bakterie, i postanowiła walczyć z zarazkami w radykalny sposób. Ale wiecie, co było najśmieszniejsze? Że przez te trzy dni absurdu frekwencja wzrosła. Wszyscy przyszli, żeby zobaczyć, kto dziś wyląduje za kichnięcie.